Tu, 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 Dwayne Tucker, urodzony pierwszego lutego, proszę państwa. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Mam cztery gramy marihuany, nóż, telefon. Kurwa, no jest bieda w chuj, nie? Pokażę wam też moje auto. Auto wygląda tak, widzowie, na tym serwerze, że tam, gdzie zaparkujecie, tam ono zostaje, nie? Tu je zostawiłem i tu jest. Zobaczcie, to jest moja fura. Yeah, man, let's go, man. What's up, man? No jest, jest wysoko, nie?
What's up, homie?
Hey, yo, my man! Jak tam się czujesz, motherfucker, man?
My man, a ja chilluję sobie z Diego przed apartamentami. Poznałem jakiegoś nowego mieszkańca.
Man, shut your bitches up, man! Zabieraj, kurwa, dupę! I kurwa się zabieramy do auta, man! Yo, what's up, man? Gdzie ty się kurwa znajdowałeś, bracie?
What's up, homie?
Pierdol się, kurwa, ale przywitam się, nie? To jest twój nowy kumpel?
Nie znam go.
Słuchaj, mam przy sobie kurwa towar.
Homie, homie.
Mam kurwa towar. Parkuję tutaj, wiadomo, bo mam kurwa.
Parkuję na swoje miejsce dla ciebie specjalnie.
No, dla ciebie, zamknij ryj. Patrz na to. Zobacz.
O, gościu, pokaż. O!
Man, mam takie jeszcze kurwa trzy. Mam jeszcze kurwa trzy. Nie masz ochoty czegoś zajarać?
Homie, skąd, skąd, skąd masz ten, skąd masz ten stuff? Skąd masz ten stuff, homie?
Kurwa, już ci opowiadam, człowieku. Już ci kurwa opowiadam. Jadę sobie, jadę sobie w centrum. Podchodzi do mnie jakiś kurwa ziomek i mówi tak: Ej yo, my man, can you kurwa pick me up to my ghetto? Ja mu mówię, kurwa człowieku, bez problemu, nie? I tak jestem kurwa wolny, wiesz, o co chodzi. Mam dobrą furę. No to kurwa podjechałem, mówię, dobra, zawijaj się, brachu, jedziemy kurwa razem w przejażdżkę życia. Mówi mi, podwieź mnie kurwa na Forum Drive w sklepie, no to go podwiozłem, nie? I ziomek wychodził mi tak, ej yo, my man, mam coś dla ciebie, kurwa, nie? I wyciąga kurwa cztery gramy marychy. No i kurwa mamy co jarać, man. Albo kurwa dealować.
Hey, homie, a myślałeś, żebyśmy my, my mogli dealować czymś takim?
Człowieku, nawet nie mamy lokum, a ty coś pierdolisz, kurwa, aż mi smutno. Kurwa jebana.
Gdzieś na jakimś forum.
Poza miastem musielibyśmy ceny posprawdzać. Ile masz w ogóle w banku?
osiemset dolarów, homie?
Ile kurwa? Man, shut your bitches up, shut your broke ass, man. Ile masz kurwa?
osiemset dolarów, homie?
O mój Boże. Ja mam kurwa, człowieku, dwa, trzy, jeden, pięć, man.
Man, you're rich.
A w kieszeni siedemset. Uh, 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 kurwa, ta. Musimy popatrzeć na jakieś kurwa, wiesz, yy, mieszkanka.
Co my tu robimy, homie?
Sprawdźmy kurwa ceny, man. dziesięć tysięcy, kurwa. Ej, kurwa, co to odjebałeś, człowieku? To nie jest twoje kurwa auto, man. What the fuck is you doing, man?
You don't give a shit, man.
Pojebało cię, kurwa.
Wsiadaj, wsiadaj.
Ale kurwa, człowieku, co ty odpierdalasz? To jest kogoś auto. Ja pierdolę.
Well, damn, boy, look at this whip.
Kurwa, człowieku, jak ty... To było otwarte? The fuck is you doing?
A czy widzisz, a czy widzisz tu jakieś drzwi?
No wracaj, kurwa, człowieku, zostawiłem tam auto swoje.
Oczywiście, że było otwarte, spójrz. Nie, nie ma drzwi, bitch. Oczywiście było otwarte.
Racja. O kurwa, zwolnij, zwolnij, kurwa, człowieku! Zajebiesz nas, man!
Chill, boy. Let's go.
Stop, stop, stop! Crazy as mofo, man! Crazy as mofo, man! The fuck?
O co chodzi? O co chodzi?
O, wieź mnie tam, gdzie byliśmy, no.
Damn, you're a pussy, bitch.
Działasz mnie na nerwy, naprawdę. Kurwa, widziałeś to ogłoszenie, ile te mieszkania tutaj kosztują? Dobra, patrz tu.
Oczywiście.
Widzisz to? dziesięć tysięcy baksów, kurwa.
dziesięć tysięcy?
No kurwa, moglibyśmy to nawet na spółę zrobić. Tak szczerze. Tylko nie wiem, czy to nie jest przypałowe miejsce, man. My się w ogóle musimy najpierw nauczyć, kurwa, jak hodować marychę, man. Słyszałem, że Towar nieźle się na plaży sprzedaje.
Parkuj tu, homie.
Hej, man, mam nadzieję, że ktoś tu kurwa zaraz przyjdzie. No nic, kurwa. Gdzie jest ta moja klientela pierdolona? Kurwa, nikogo tutaj chyba nie ma. Spierdalajmy, jest jakaś kurwa stypa. Kurwa, może podjedziemy na molo. Kurwa, co to dzisiaj takie pustki, man? The fuck is going on? Ey yo, man, ey yo, man. Ta kurwa staruszka jest tutaj sama. Może to jest dobry moment, żeby ją kurwa obrabować. Masz przy sobie kurwa kosę.
Dawaj.
Poczekaj, wyjmę kurwa maskę sam.
No, która, która?
Okej, let's go, man. Kurwa, tu jest za dużo ludzi. Stary, tu jest za dużo ludzi. Ej, dobra. Mam jakiegoś gościa, mam jakiegoś motherfucker, man. Let's go. Hey yo, man. Sup, shorty? It's your birthday, we gon' party like it's your birthday. Co tam kurwa? Co tam się pije za kawunię, ha? Niezła kurwa kawusia. Dasz się kurwa troszeczkę napić, nie? Ha, rozumiem, proces, rozumiem, spierdala, nie? Kurwa, ale co ty sobie kurwa selfie robisz, nie? Sup, bitch? Zrób mi kurwa zdjęcie. Ej, yo, jak wyglądam? Czy wyglądam kurwa sexy? Ej, może znajdę tu jakiegoś klienta, kurwa, to jest o wiele więcej ludzi, nie? Wiesz co chodzi? Jakiś chętny.
I feel you, I feel you.
Okej, okay, mam. Hey yo, my man! Hey yo, yo, yo! Nie chciałbyś kurwa sprzedać, też nie chciałbyś kurwa troszeczkę, wiesz, dobrego towaru, you know what I'm saying, man? cztery dwa zero, yo, po dobrej kurwa cenie, man! Chcesz kurwa? Nie? Spierdalaj! Pierdol się! Jebany, kurwa, tylko stracił mój czas. Psst, psst. Hej yo, siemano, mam dla ciebie kurwa, wiesz, tyn, tyrynci, pynci, pynci. Przychodzi najlepszy kurwa towar, towar na dzielni, zobacz na... Chcesz zajarać trochę kurwa, trochę kurwa broku, man. You know what I'm saying? Jak myślisz kurwa, masz na to ochotę? Spierdalaj kurwa. I tak nie chciałem ci tego sprzedać, pierdol się. Yo, what the fuck is you doing, man? Co to odpierdalasz? Spalisz nam kurwa miejscówę!
Patrzył się na, na, patrzył się na mnie dziwnie, homie, patrzył się na mnie dziwnie.
Ja pierdolę, człowieku, co to odjebałeś, man?
Patrzył się na mnie, rozumiesz?
Zaraz nas kurwa stąd zawiną! Spierdalamy stąd!
Yo, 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 Dwayne, idziemy.
Kurwa, ty jesteś popierdolony, Lincoln! Czego kurwa chcesz, man?
Dwayne, idziemy na diabelski młyn, homie.
Spierdalaj, o kurwa, biegną do nas, ja pierdolę!
Ktoś biegnie.
O kurwa, będziemy się z nimi napierdalać, dobra, szybko!
O. Chill, chill. Uspokój się, uspokój się. Wziąłem kosę. O,
Co wy kurwa robicie, co?
Hej, yo, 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 spokojnie, man!
o, what's up, homie?
Co wy kurwa robicie?
Co takiego, homie?
Yo, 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 my man, spokojnie, kurwa, biegamy sobie tutaj, wiesz co chodzi?
Mm. Ta, biegacie obok mojej fury, co?
Tak jest, tak jest, tak jest, wszystko jest w porządku, man.
Pojebało was?
Kurwa, spokojnie.
Dwayne, to nie nasz samochód, twój jest tam.
Co kurwa spokojnie.
Ha, kurwa, jak to?
No jest tu, to jest mój samochód, kurwa, to jest mój samochód, kurwa.
Aha, przepraszam, man, myślę, że też kurwa mój, wyglądają podobnie, sorry, bro.
Ho. Homie. Podobne samochody.
Jesteście kurwa pierdolnięci, naprawdę, nie?
Myślę, że ten... Nie no, stary, spokojnie, kurwa!
Co, co ty do mnie mówisz? Co ty gadasz, homie?
Jesteście kurwa pierdolnięci. Jak możecie pomylić samochody?
Jak kurwa pierdolnięci, stary? Odwołaj kurwa te słowa, man!
No normalnie, no. Niczego nie będę odwoływał, kurwa, jak możecie pomylić samochód?
Chłopie, co ty, co, do kogo ty szczekasz w ogóle? Homie.
Kim ty kurwa jesteś? Co ty do mnie pierdolisz, co?
Lincoln Klein, ogarnij się, gościu.
Man, shut your bitches out, man!
Kim jesteś?
To, że masz kurwa jakiś fryz zajebany, nie oznacza, że możesz kurwa tak kozaczyć, man! Jesteś kurwa w wolnym kraju i, i mój wolny wybór to ci jest kurwa najebać, man!
Dwayne, pokaż mu, pokaż mu, co robimy z takimi garnuchami jak on. Pokaż mu, pokaż mu.
Ty pierdolisz, co?
Kurwa, pierdolę to, co mam pierdolić, mo, man. Pierdolę ciebie.
Nie, kurwa, chłopaki, zjeżdżajcie, bo będzie nieprzyjemnie, naprawdę. Będzie nieprzyjemnie.
Nieprzyjemnie, da? Co się kurwa może stać, man?
Tak.
Co się kurwa może stać, man?
Nie, może dostać kosę pod żebro, kurwa.
Eee, schowaj to, schowaj to, gościu, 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 gościu.
Ej, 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 kurwa, człowieku! Jest nas kurwa dwóch, więc nie kozać, bo mój kolega też ci wpierdoli kosę, man.
Chill, chill, schowaj to.
Co ty myślisz, że ja was kurwa dwóch nie poskładam?
No możesz spróbować, śmiało, kurwa, cwaniaczku.
Kurwa, człowieku. Śmiało, cwaniaczku, man.
Kurwa, rozejdźmy się, zanim poleje się krew, nie?
No właśnie, rozejdźmy się. Ty pierwszy, ty
No, no to do fury wyjazd.
Ty pierwszy, kurwa.
pierwszy odejdź.
Ja tu mam klientów, kurwa, klientów, rozumiesz?
Kurwa, ale to... to...
Przyjechaliśmy do wesołego miasteczka, a ty coś się plujesz na nas, gościu.
Miało być wesoło, a jest kurwa smutno przez ciebie, man. Co ty kurwa robisz?
Zobacz, twój klient przyszedł do ciebie, zobacz, homie czeka, czeka na ciebie twój klient, idź do niego.
Ale kurwa, zrozum, że ja tu mam klientów, a ty mi ich odstraszasz, jeszcze kurwa,
No idź do niego, kurwa, no. No to idź z nim.
No zobacz.
Man, takie pierdolenie, kurwa.
jeszcze ich mi kurwa furę chcesz zajumać.
Nikt nikomu, kurwa, nic nie odstrasza, man. Możemy, kurwa, się dzielić tym rynkiem.
No dobra, niech będzie.
Aha, no łatwo było. No dobra, no to tyle, nie?
Ale to było łatwe, homie.
W chuj, nie? Kurwa, papie.
Tamtemu, a tamtemu garnuchowi, homie, to chyba się opcje dialogowe skończyły, co?
Haha, je, je, je. Skończyłem się w chuj, man. Nie wiedział, co ma kurwa powiedzieć. Ej, dobra, kurwa. Tu jest, człowieku, chyba aktorzy, nie? Tutaj są zaraz za tą bramą. Kurwa, ja myślę, że aktorzy, człowieku, ćpają najwięcej i, re i reżyserzy, reżyserzy też.
No tak, to jest studio filmowe. Ale nie, homie, mamy zioła, nie koks.
Nie no, kurwa, może będą jarać zioło, zobaczymy.
Weed, Mary Jane.
No witam panów, e, kurwa, czego tutaj chcecie?
Hey yo, man! Puść nas, kurwa, mamy tutaj naszego zioma, nasz ziom Tom! Tom, kurwa, dzwon, man! Tom Bell! You know what I'm saying?
Jaki kurwa Tom?
Kurwa, Tom dzwon, man! Puść nas, kurwa, mamy z nimi umówione spotkanie, man!
Człowieku, nie wiem, o czym mówisz, wypierdalaj stąd, zanim zadzwonię kurwa po policję.
Man, człowieku, jaką kurwa policję? Wpuść nas po prostu i tyle.
Nie wpuszczę, wypierdalać.
Kurwa, man, no powiedz coś! Lincoln, powiedz mu coś.
Love your ride, hun.
No i tyle, dobrze, przepraszamy pana, spierdalamy. Ja pierdolę, Lincoln, jak mogliśmy wystawić w takiej sytuacji, man? Ja wiem, Lincoln, że jesteś w szoku, man, ale no kurwa, nie możesz tak reagować na ludzi, nie? To była zwykła potyczka słowna. Zaparkuję tutaj furę i może tutaj coś sprzedam. O kurwa, piesek! Oj, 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 cip, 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 cześć piesku! Jezu, jaki piesiu, jaki piesiu, o Jezu, jaki piesiu! Man, this dog is fucking awesome, man! Kurwa, czego chciałbym mieć psa. Dobra, może kurwa tutaj znajdę jakiś klient, muszę komuś wpierdolić, kurwa, ten towar. Ps, ps. Hej, babeczko, chciałabyś kurwa dla swojego pieska kociej miętki, kurwa?
Hello.
You know what I'm saying? <coughs> Najlepszy kurwa towar w mieście, man.
What's new with you?
cztery dwa zero, you know what I'm saying? Chciałbyś troszeczkę kurwa towaru, ha?
Gracias.
Nie ma problemu.
Purr.
Yeah, wolne konopie, that's right. Dzięki, dzięki. Kurwa, Lincoln, mam swój pierwszy... Co ty kurwa mu robisz? Hej, yo, yo, yo.
Zagadałem do niego, homie, wystraszył się.
Yo, yo, yo. Co jest kurwa? Co ty kurwa mu robisz? Czeku, odpuść mu.
Nie, Nic mu nie robię, homie.
Hey yo, hey yo, Lincoln! Opierdoliłem właścicielce psa, kurwa, dwa gramy za osiemdziesiąt dolców.
Say what?
Let's fucking go, man! Let's fucking go, man! Hey yo, my man! Psst, psst. Yo, yo, yo! What's up, man? What's up, brother, man? Słuchaj, kurwa, mam niezły, kurwa, towar. Najczystszy z najczystszych brokułki, you know what I'm saying, man? Jak się zajarasz raz buszka, to kurwa już nigdy w, to zawsze wstanie. A, to spierdalaj, pierdol się, kurwa. Spierdalaj z mojego miejsca, człowieku. No na chuj tu stoisz, kurwa, jakbyś czegoś oczekiwał, man. Czego, kurwa, chcesz? Coś ci nie pasuje, man? No słucham, kurwa. Kurwa, człowieku, co ty robisz? The fuck, man? Ugh, kurwa, co ty odpierdalasz? Człowieku! Czemu bijesz, kurwa, ludzi? Mamy kolejną spaloną, kurwa, miejscówę. Spierdalam stąd, man. Yo, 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 tu się nic nie dzieje, tu się nic nie dzieje.
What's up, homie?
Ta typiara po prostu była rasistką pierdoloną, man.
A, to, a to pani to co, kurwa? Co? To pani to co, kurwa?
No ona była rasistką.
Widziałem, jakie jebnąłeś, kurwa.
Ale ona powiedziała do
Pieronie jebany.
Słuchaj, wyzwa wyzwała mnie od czarnoskórych, rasistowskie rzeczy w moją stronę poleciały, rozumiesz?
niego, kurwa, złe rzeczy, man. Serio, man. Mój ziomek by nigdy nie zrobił czegoś takiego babci.
Wiecie co, nie wierzę wam, wy kurwa gangsterzy, co opierdalają tu prawdopodobnie temat jakiś, kurwa.
Kurwa, nikt tu nie opierdala tematu, man.
Zaczepialiście ludzi, obserwowałem was z stacji.
Kurwa, z jakiej kurwa stacji? Chyba z kosmicznej.
Dobra, mówcie, co opierdalacie, albo skończycie, kurwa, źle.
Dwayne, idź do... Co ty gadasz, homie?
Człowieku, nikt tu nic nie opierdala, man. Masz jakieś kurwa zdjęcie, które by wskazywało na to, że coś opierdalam?
Włącz...
To pani jest, kurwa, dowodem.
Słuchaj, mój kolega, mój kolega ma kurwa kosę, stary, nie?
Włącz...
Więc lepiej spływaj stąd, man. Bo nie wiadomo po co tu stoisz.
Też mam, kurwa, kosę.
No dobra, ale nas jest kurwa dwóch.
Ej, co tą kosą robisz, kurwa? Pięty sobie skrobiesz tą kosą?
Ja mam przewagę we wzroście i w wadze, kurwa.
Jesteś cięższy, więc jesteś wolniejszy, kurwa.
Wiesz co, chuj mnie to obchodzi, kurwa. Będziesz
Kolego, o...
Mnie też to chuj obchodzi, man.
słyszał.
Kolego, orientuj się. Kur... Wait.
Kurwa, jacyś pojebani, kurwa. Spierdalasz.
A kurwa, człowieku, co to pierdalasz, man?
Widzisz, zadziałało.
Kurwa, miałeś go znokautować, a nie mnie, ty kurwa zjebie pierdolony, kurwa, ja byś mi tylko przypał.
Wy, wymięk, wymięk. Jedzie stąd już.
Dobra, jedź już stąd. Muszę się z nim rozliczyć, man. Fuck, man. Stupid ass looking at man.
Pojebańcy, kurwa.
Cicho tam, kurwa, dziadzie. Kurwa, człowieku, może kiedyś mnie ochronisz, nie?
Widzisz? Widzisz, homie? Za, z, zadziałało, homie.
No, mega zadziałało, kurwa, będziemy z klaunami tego miasta, man.
Obsrał zbroję.
Może kiedyś, kurwa, kogoś znokautujesz oprócz mnie. Ty, kurwa, słabia. Kurwa, to auto ledwo jedzie, pierdolony rumpel. Dzień doberek, man. Chciałbym, poprosiłbym, kurwa, kap kawusie. Poproszę kawusie, jebać kapusie. Płatność gotówką będzie. Musi pan poczekać, kurwa, dziesięć minut. Jak najbardziej, czekam. Klapnę se. Niezła ta kurwa restauracja, chętnie bym tutaj popracował. Żartuję, wbijam w to kora. Oho, kogo ja kurwa spotykam? Ja uważaj, kurwa, jak chodzisz, man. Znaczy girl, kurwa, chuj ci tam na imię. O, no i kurwa, ile klienteli, man. Dzisiejszy dzień będzie kurwa dobry. Let's fucking go, man. Okej, okej, okej. Czy ktoś tu wygląda, kto by chciał kurwa kupić?
Zobaczę tam. Ey, yo, man, ey, yo, man. Słuchaj, mam dla ciebie niezły kurwa towar, niezłe fasole obolo, man. You know what I'm saying? Dobry kurwa brokuł, chciałbyś kurwa kupić ode mnie? Ha, czysty towar, man. Tylko czysty towar. You know what I'm saying? Dzięki, man. Dobrego jarania. Hey yo, my man. Chciałbyś kurwa coś sobie ululać? My man, mam kurwa najlepszy kurwa towar w mieście, man. Lepszego kurwa nigdzie nie dostaniesz. You know what I'm saying? Czysty kurwa brokuł. Yes, sir. Kurwa, bierzesz czy nie? Zrobię ci dobrą cenę. Aha. Kurwo, nie będę miał więcej, spierdalaj! Mam za mało chyba marychy, żeby to sprzedać, ale może jeden gram ktoś będzie chciał. Hey yo, my man! Siemano, man! Mam dobry, kurwa. Niezły lulas, man. Wiesz, o co chodzi, man? cztery dwa zero, you know what I'm saying? Chciałbyś kurwa troszeczkę? Czy nie? Jeden gram może na spróbowanie, man? No dawaj, skuś się. Dzięki, kurwa. Let's go, man. No i dobra, mamy opierdolony, kurwa, cały towar, także jest dobrze. Hey, yo, yo! Kurwa, co masz dla mnie, man? Jakie macie tutaj menu? Kurwa, co by tu wybrać? Um, kurwa... Kurwa. O, mnie kurwa swędzi. Uh, Heartstopper za czterdzieści pięć dolców, man! Uh, kurwa. No dobra. Panie, uh, poprawię sobie tylko jaja. Panie, proszę kurwa z Heartstoppera, nie? Coś, man. O kurwa.
O nie, kurwa.
O kurwa.
Kogo ja tu widzę? Znowu ten garnuch. Dzień dobry.
Kurwa, człowieku, przyszedłem się pożywić. Ach, i podrapać po jajach przy okazji.
Są te frytki, kurwa, z truskawkami.
Kurwa, ty nie powinieneś wejść na dietę?
Zamknij mordę. Nie będziesz mówił, co mam robić.
A nie no, kurwa, piękny brzuszek, nie? Im więcej ciała, tym lepiej.
Nie będziesz mówił, co mam robić. Rozumiesz?
Hehe.
Widziałem, co robiłeś, kurwa, z tą babką. Jesteś zjebie z dupy, kurwa, na ciebie.
Co kurwa robiłem z tą babką? He?
I ciesz, kurwa, że nie jestem kapusem.
Man, shut your bitches out, man.
Tak.
Nic kurwa nie widziałeś, man.
Nie wiem, jakiś, kurwa, chłop się pruje. Nie zwracaj na niego uwagi, on jest, kurwa, wiesz... No.
<laughs> Idę wpierdolić, a co? Się będę kurwa kłócił. O kurwa, robi wrażenie. Yo, yo, yo! Witam pana! What's up, man?
Witam serdecznie młodzieńca. Chciałby pan zacząć, kurwa, może sobie tutaj sadzić, palić i zalegalizować.
Yeah, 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 of course, man! Pokaż mi, co masz kurwa w katalogu, man.
Proszę bardzo, to dla pana.
Dobra, co my tu mamy? Kurwa, filtrowana woda, nawóz wysokiej, nawóz niskiej, doniczka konewka, o kurwa, nasiona marihuany, czterysta pięćdziesiąt dolców, nasiona marihuany M plus, pięćset pięćdziesiąt, kurwa, tylko, co ja muszę to... E, papieros, ja pierdolę, ty! Ale to co, ja muszę kupić wszystko? Wszystko chyba, nie? Doniczkę, wagę, pusty worek, nawóz, ty, ale ja nie mam, nie mam pieniędzy, kurwa. Z gdzie bym miał to posadzić, kurwa? Proszę pana, wrócę tu następnym razem z moim ziomem, który jest mega uzależniony.
Tak jest, proszę pana, zapraszamy serdecznie.
Okej, man.
Ty. Skąd jesteś?
Yo, to jest. Skąd jestem? Stój gdzie kurwa nie mam niestety miejsca swojego, stałego. Ciężko kurwa w chuj.
Dobra, dobra, dobra.
A co jest?
A East czy West Side?
Kurwa, wiesz co? Jestem i tu, i tam. Jestem na North, jestem na Southside. Kurwa, ciężko wybrać.
No co byś wybrał, kurwa, czarn... mm, jakbyś ten... No kurwa...
Oj, oj, oj. Kurwa, wiesz co? Wybrałbym, kurwa...
Hmm. Eee, West?
Sześć.
Słyszałem.
Panowie, to był kurwa pierdolony żarcik oczywiście.
West? West? Kurwa?
Nie, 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 panowie, to był oczywiście kurwa pierdolony żart, no przysięgam kurwa, no. Jestem takim śmieszkiem, wiesz co chodzi, nie? O kurwa, o, o,
Je jesteś pewien?
E.
o.
Jesteś pewien, że West?
Kurwa, żartowałem.
Ile masz kasy przy sobie? Ile masz kasy przy sobie?
Kurwa, nie mam nic, man. No coś tam kurwa ma jakieś grosze. Kurwa, opuść się, bo się yy, uduszę.
Ty stary.
Chcesz zarobić?
Stary, fajne kurwa buty ma.
No.
Podobają mi się.
Nic, nic. E, coś, coś się stało.
Ty ściągaj kurwa buty i oddawaj.
Nie no, nie, nie.
Kurwa, człowieku, buty, man.
<laughs>
Kurwa, ej, bez takich, ej, już, już, już. Słuchaj.
Panowie, kurwa, nie co się dzieje, man.
Czarnuchu. Chcesz zarobić?
Zarobić? Ale w, w papę czy kurwa pieniądz?
Nie no, pieniądz, pieniądz.
Pieniądz to zawsze.
Co w papę już nie.
W papę już nie.
Ale buty kurwa i tak bierzemy. Mam to w dupie. Zdejmij kurwa buty i mi dawaj do łapy.
Kurwa, no panowie, buty to jest jedyne co mam, są moje kurwa biegi, no. Co mam kurwa, naprawdę?
Dawaj kurwa buty.
Kurwa.
No i zajebiście, teraz nie będę musiał zapierdolić ze sklepu parę.
Dobra, słuchaj. To jak, chcesz to zrobić?
Panowie, kurwa, no chcę, ale nie wpierdol.
No słuchaj. Dobra, dawaj mi numer swój.
Okej, już dyktować?
Nie no, bluetootha mi wyślij.
A, no dobra.
Jak się nazywasz?
Przeszło. Dwayne Tucker.
Jak, jak, jak? Przeliteruj mi.
Dwayne Tucker.
Chodź na chwilę tutaj. Chłopaki, poczekajcie, zaraz zaraz.
Kurwa, ale na boso? Ja pierdolę.
Chodź!
A, kurwa, ile kamieni.
Chodź, chodź, nie gadaj.
Okej, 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 okej.
Słuchaj, jak to sprzedasz, to mi zadzwonisz. Masz, zapisz mnie J.
Dobra.
J, samo J.
J, tak?
J. Tak, J.
Okej, okej.
J. Zadzwonisz do mnie. Dasz mi znać. Jak już to ten i się spotkamy, oddasz mi cały przychód z tego, ja ci od, y, odtrącę procent, zarobisz sobie na tym i pomyślimy, że czy by ci dać więcej tego towaru, żebyś tego popierdalał, nie?
Mhm. Dobra, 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 dobra. Wszystko czaję, wszystko czaję, kurwa.
No.
Hey, yo, man! Psst.
Hey.
Siema, ziomek, chciałbyś, kurwa, coś sobie zajarać, man. Kurwa, w tym klubie, wiesz co chodzi, man.
What's up?
Yeah, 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 man. Najlepszy towar, bro. You know what I'm saying?
Thanks a lot.
Nie ma problemu, no. Hey, yo, man.
Hi.
Wiesz co chodzi, mordo, mam najlepszy, kurwa, brokuły w mieście, you know what I'm saying, man. Chciałbyś, kurwa, troszeczkę sobie zajarać.
What's going on?
Ha, wiesz co chodzi, nie? Dawaj, ziomeczku, stary. Ha, dzięki, kurwa.
Gracias.
You know what I'm saying? Miłego, miłego jarania.
Chuj.
Siemano, mała.
Hi.
Chciałbyś, kurwa, coś zajarać. Ha, najlepszy, kurwa, czysty towar.
How are you?
Piękny, kurwa, brokuł. No zobacz, kurwa, sama. Zobacz, kurwa. Yes, sir.
You dumb fuck!
A spierdalaj, kurwa, zdziro. Tracisz mój czas.
Jaki kurwa broku?
Hey, Sherry.
Kurwa, no, brokuł. Zdrowe, kurwa, zdrowy tryb życia.
Co ty kurwa?
Hell yeah, I run away out of.
Broku kurwa rzucasz, stary! Stary, to już jest przereklamowane, kurwa.
Kurwa, zdrowy tryb życia, man.
Teraz tylko M D M A.
M D M A?
Rozumiesz, kurwa? M D M A.
Ale co ty...
Brałeś kiedyś?
Kurwa, no, w sumie to nie brałem, nie? Nie jestem jakiś, kurwa, doświadczony.
Chcesz spróbować?
A masz? Masz przy sobie?
Mogę ci dać na próbkę.
Kurwa, ale nie...
Ale to jest bezpieczne, kurwa?
Kurwa, no zależy od twojej bani, kurwa. Ale powiem ci tak.
No dobra, chuj w to! Okaże się, kurwa!
Będziesz no tak, kurwa. Będziesz kurwa pływał, rozumiesz? Będziesz kurwa pływał.
No dobra, to dawaj, kurwa, nie?
Ja tego nie biorę od tygodnia, wiesz co? Zajebiście jest. Ale chyba se przyjebie też. Mam akurat trzy w woreczku.
Kurwa, podziel, man! Podziel się, kurwa! Kurwa!
Kłaść na język. Mówię ci, kurwa.
No dobra.
Tylko nie mieszaj z alkoholem.
No dobra, mam tak, mam tak, kurwa, trzymać?
Co? To się rozpuści.
Okej. Dobra.
O, ale kwasior, kurwa.
Taki, kurwa, cukiereczek pierdolony, ale kiedy to zacznie działać?
Poczekaj, kurwa, i poczujesz.
No dobra.
Swoją drogą, jak się nazywasz, szaleńcu?
Ha? D'Wayne, kurwa, Tucker, man. A ty?
Ja się nazywam Aiden.
Aiden.
Miło mi. Ćpunie jebany.
Kurwa, miło mi, man. A ja jestem, kurwa, ćpuneczkiem troszeczkę, no tak bywa, nie? Ciężkie, kurwa, czasy, my man.
Ty, ty, ty nie jesteś ten, co cię, kurwa, co kurwa pierdolałeś tam, bo tam jeszcze przypadkiem.
Co, kurwa, petardę?
Z jakimś, kurwa, garnuchem drugim.
A, y, je, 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 to mój ziomek, kurwa.
Nie no, bo nie możesz takie rzeczy gadać, spokojnie. Każdy mnie się opierdala temat na lewe i prawo.
Kurwa, czy wiesz, no my tam...
Mam coś kurwa mocniejszego niż kurwa zielone.
Nie no, ziomek, my po prostu zwiedzaliśmy, wiesz co chodzi, kurwa, i baba się przypierdoliła do nas po prostu i dostała plombę, you know what I'm saying?
Wiesz co? Coś mi tu jebie gównem.
Kurwa, to nie ja.
A, to ja, zesrałem się, sorry.
A, okej.
Po tych frytkach kurwa z marmoladą mnie gniecie kurwa ostro, nie? Sorry.
Okej, okej.
Oj, oj kurwa.
Powiem ci, kurwa, że nawet dobrze się czuję.
No kurwa, tak luźno na nogach, nie? O kurwa.
Ha, ha, ha. Yes, sir. Ej, yo, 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 mam najlepszy, kurwa, broku w mieście, man.
Co?
Chciałbyś, kurwa, przyjąć? O kurwa. Dawaj, dawaj, ziomeczku, bo dzwoni do mnie telefon, kurwa, man. Spierdalaj, kurwa, tracisz mi czas. Ej, yo!
Doing takie. Dobra, jak ci idzie?
Kurwa, wiesz co, jestem w klubie, jest w kurwę głośno i opierdalam tutaj, yy, no, nic nie robię, kurwa, wiesz, dużo ludzi, you know what I'm saying? Opierdalam pałę, to miałem na myśli.
Mhm, mhm. Ta, no ta, co jest, co jest. Dobra, to nie przeszkadzam.
Je, je. Dobra, dobra, dzięki, yo. Myślałem, że kurwa w tym mieście zdobędę jakąś kurwa legalną pracę, ale tak naprawdę kurwa wszystko kończy się tak samo, man.
Powiem ci tak.
Zawsze kurwa tak samo, zawsze kurwa tak samo. Dealerka i chuj w to, man.
Nig nigdy nie opłaca się pracować na czysto, kurwa, mówię ci. Z tego jest takich szmat, że to wiesz.
Mówisz? Zobacz, mam tutaj niezły kurwa towar. Bierzesz albo nie bierzesz, man. No kurwa ma! Stupid ass looking at, man. Hej mała, nie chcesz kurwa zajarać kurwa bączula? <laughs> Haha. No dawaj kurwa, bierz to i spierdalaj, you know what I'm saying, man? Spierdalaj, kurwa.